Cześć, cześć, witam serdecznie, tej strony Michał, a dzisiaj to jest... O, przepraszam. Oczywiście będziemy grać Bee Factory. O Jezus. Dobra. Okej. Dobra, będziemy grać Bee Factory i na chwilę tu zaraz będę. Tylko muszę zajrzeć do mojego kanału. Jesteście? Jak będziecie tu jesteście, to niech dajcie mi łapkę w górę oraz suba. No. Bee Factory. Bam, bam, bam. Okej. O Jezus. Dobra. Ciekawe, co, czekajcie. Oczywiście będziemy grać Bee Factory. Dobra, przepraszam za złe obrazy. Niech ludzie obserwują mnie na Instagramie. Będę bardzo wdzięczny, jeśli mnie obserwujecie, tak? No dobra, to więc co, zaczynamy grę. O co w tym chodzi? Okej, mamy tutaj jakieś 20. Aha. O Jezus. Cheesy crazy. Nie, nie, nie.
Play now for free.
Okej. Okej. Czekajcie. Napuszczajcie, please. Tylko miałem tutaj coś załatwić, ale nie załatwiłem jeszcze. Okej. Dobra, lecimy z koksem. Ja muszę tego skopiować i wkleić tu na stronie, żeby ktoś mnie subowali. KingMichael, mam obecnie 22 subów. No dobra. Upgrade. Okej, mamy speeda. Aha!
Bardzo ciekawe. O, cześć, Rainbowska, te cześć, cześć. Dziękuję za łapkę w górę i też serdecznie dla mnie obserwujący. Oczywiście Rainbowska, te możesz mnie zaobserwować na Instagramie. Jeśli chcesz, ja mogę to sprawdzić. Tak, dał mi to. Tak. Super. Okej. Sorry za słaby obraz, ale możecie ustawić obraz jakości. No dobra, już nieważne. I całkiem fajnie to wygląda. 80 dolarów. I co? Aha, tak w kółko. A, bo jak klikam, to już coraz bardziej szybko się zarabia, tak? Nie wiem, o co w tym chodzi, ale dobra, już nieważne. Level up. 500, 600? Aha. No to bardzo fajnie. Ulepszamy to. Wow, dobra. Już się robi bardzo dużo. Niech sobie ulepszę coś. Speed, speed, speed. Coś tam się... Widzę, że jakieś speedy się opłacają. 240. Wow, dobra. I całkiem spoko są. 320 dolców. No dobra, spoko nam idzie. Naprawdę fajnie. Bardzo fajnie się w to gra. Polecam pana autorskiego takie coś za grę. No i fajnie, że to się zbiera cały pszczółki. No i bardzo fajne. Czemu nie? Myślałem, że będzie jakieś lipa czy coś, ale... Niech sobie pomyślę, że... No dobra, niech sobie pobiorę. A, to zobaczymy i coś ciekawe nam wyszło. Okej, czy coś nam daje speeda? Tak. I dolców nam daje i to też capacity. To ma sens. O to, aha, wolno idzie, dobra, dobra. Spoko. Dobra, niedługo zaupgrade'uję. Niech sobie zbieramy duże levele. Ło, 1600 to dużo.
Play now for free.
Dobra. Ej, nie. Zrobiliśmy kupę kasy. 34 dolców za każdy, tak? Wow! Ej, nawet się opłaca. No to spoko. Będziemy kupować tutaj. Okej, ja tutaj będę cały czas klikał i nie będę tego zaupgrade'ował. Okej, co mi idzie z tym? Subskrypcje nie lecą. Okej, czekajcie, bo ja muszę wpisać tu hasło. Źle hasło napisałem. Kurczę, co się dzieje? Aha, no tak, że wpisałem, dobra. Okej. Wszystko gra, wszystko gra. A, co za 1000 dolców? <gasps> No to wow, ale dużo. Tak, przesuwam. Tak, w głowie muszę pomyśleć. Byłem na randce z dziewczyną w tym samym czasie. Jednocześnie. <gasps> Okej. Kupione, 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 kupione. 15 level. No to niezła kupa kasa dostaję teraz. No i brawo. No dobra. Czemu? Czemu nie? Ulepszajmy coś. Za kupienie. I dostaję kupę kasy. Widzicie? 3,5 tysięcy. Okej. Okej. 3,5 tysięcy hajsu. No ile tu ma być? No halo. Pewnie dużo. Prawie skończyliśmy tę pracę. No nie wierzę. 1280. Nie, nie bardzo. Sobie ulepszę tutaj na skończoność ilością. Znowu 6400.
Okej. No dobra. Nie, dziękuję. Później sobie to zaulepszę. Honey, max, max, max. Dwa reset state.
Play now for free.
No dobra. Czekajcie chwileczkę, bo zobaczę mój kanał, wiecie. Geometry Dash. Jest drugi konto KingMichael, są moje konto. Drugie. Czyli taki obrazek, skrzydła na czapce, niebieski, maska. Nowe romaki czołomyje. Mord Alfonsów. Dobra, już nieważne. Upgrade. One są już coraz droższe, co? Dawać tutaj 2 i 2000 hajsu. 186 kasy. Dobra, zbieramy na 50 tysięcy. Umowa? Stoi. Może być 50 tysięcy. To spoko ta gra, co? Nieźle. 50 tysięcy zrobimy. 10 tysięcy! Widzicie? Można zrobić sobie hajsy, czemu nie? 20 tysięcy zbieramy na 50 tysięcy. Co to jest? Co? Nie, czy ja... Dwa razy hajsy. Nie wiem, o co tu wchodzi w tym. No, nieważne. Za 50 tysięcy. Może 100 tysięcy sobie zrobimy, co? 100 tysięcy.
Play now for free.
Dobra, lecimy. 11 tysięcy, ładnie. O, prawie 100 tysięcy. Może zrobimy, może pozbieramy na pół miliona, co ty na to? Dobry pomysł, pół miliona, co? No to zbieramy na pół miliona dolarów. Tak, będziemy bogaci. Tak powiedzmy, hehehe, XD. Okej. Lecimy z koksem. No, lecimy, lecimy na 500 tysięcy hajsów. Okej, okej, okej. Coś to nie gra. Lecimy, lecimy, lecimy. Lecimy.